Siemano, witajcie, z tej strony maskaro yt i witam w drugim odcinku dzisiaj z okazji świąt. I dzisiaj mamy drugi odcinek, już ostatni na dzisiaj, ponieważ z okazji świąt oczywiście dzisiaj robimy dwa odcinki, to jest właśnie drugi. A więc nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji, a ci, którzy subskrybują, nie zapomnijcie o dzwoneczku. I my lecimy. Oczywiście Platabusz. Możecie go subskrybować. I znowu świąteczny odcinek. Tam, czekaj, patrzcie, tam się choinka przewaliła. Widzicie, patrzcie. Choinka się przewaliła. Okej. Prezent. Dla Herobrine. Herobrine. Cyzłolu. <clears throat> Okej. Co? Czekaj, co to jest? Czekaj, nie wiem. Co? Xbox. Seria X. Xboxa do... LOL. I czy on się wkurzył, czy ucieszył? Bardziej ucieszył. Szybko do chaty go wytestować. Pies. Nie, ty zło. Nie, jakie to jest zło. <laughs> LOL. To jest takie złe, że jak ktoś się ucieszy z czegoś, to wszystko inne ma w dupie. <clears throat> Okej. Teraz kto to? A, zombie. Co to może być? Oczywiście, że butelka do flipów. Lol. Mały kryzys, okej. <clears throat> Zombie. Co dostał? Złota butelka? Ul! Jeszcze w te wkurzone pszczoły. <laughs> Lol. Bum. <laughs> O nie. O nie, te pszczoły. Urządlijcie go. O nie! O nie! Szkielet. Odstraszacz do psów? <laughs> Dead no. No, no. Możecie napisać, czy lubicie gwiazdkę. No i nasz cheater. Woda. Boże.
<coughs> Ok, my turn. Jego kolej. Co? Co to? Co to jest? Ej, co to było? Ok. Ten jak Herobrine, kurde. Co to jest? PS5. PS5. LOL jeszcze nie ma przecież. <laughs> Moje. O nie. No ten pies. Do Herobrine'a. Kurde, PS5.
Oj, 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 oj.
Ajajajajaj, ten slime. <coughs> Co? Co to? <laughs> Co to? Miecz świetl... Uuuu. Uhuhu. Nie możecie się bawić w szkole takimi niebezpiecznymi rzeczami. Bum, bum, zrób. <clears throat> Nie czerwony miecz świetlny dostałem. Maskę Vadera. Maskę Vadera. Lol. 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 My turn. Co to? Klucz? Co to jest napisane? Co? Co to? <laughs> Oni, oni. <laughs> Z kwadra... <laughs> Te auta najlepsze. <clears throat> Gastly. <laughs> Nie, bo w tamtym odcinku Gast nic nie dostał. Nie? Możecie sobie obejrzeć na kanale.
Okej. I'm single. Czekam? Nie wiem. Subscribe. On se gra. Na PS5. Platabusz. Kolejny odcinek i więcej choinek. Tym razem się nie zawaliły. Merry Christmas Mob. <laughs> Mob. Jak ich nazwał? Mob. Student ich nazwał. <coughs> Co? Po co oni mają tyle krzeseł? Nie wiem, wigilię klasową mam. Ja już miałem. Gdzie są prezenty? Takie, nie wiem. Nie ma. Nie ma kasy. <laughs> Nie ma kasy. Co? I to jest ten przycisk YouTube'a. Kto to? Najlepszy. <clears throat> Okej, po mini przerwie znowu kryzys. <clears throat> Villager Mikołaj, kurde. My gosh, what present.
Yes.
Co? Co? Co to za kujonki? Czemu oni mają różne oczy? Creeper. To do zombie pasuje. Lol. Co to tam jest? A ten zombie. Też tak potrafię. Zombie jest najlepszy. Piszcie w komentarzach hashtag prozombie. Not bad. Co? Jakaś reklama gówniana. Coś będzie złego teraz. Lol. Lol.
A zombie nic. I szkielet też. Hello. I świecące butelki. Podwójnie. Lol. <laughs> Sztos. <laughs> Ten Mikołaj. Ten przycisk YouTube. Ten nos. Team flipów. Lol. Kurde, pocałujcie cię, to dostaniecie w kop. Tak 3 godziny. Lol. Ciekawe, czy zombie. To nie powiem, jestem lepszy. Nie zombie. <laughs> Hej, to serca. Jestem lepszy. Lol. Mikołaja przewalili. <laughs> Dead. <laughs> Wstyd. Szpital. Mikołaja żeście zabili. On się budzi. Hej. I win. Wygrałem. Co? Wywali ich? Ten gość. Na tym O, dostałem prezenty. Brawo.
A więc to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Myślę, że wam się podobał. A więc zostawcie łapkę w górę ci, którzy nie zostawili. A my się żegnamy.